W przypadku wypożyczania łodzi wiosłowej wypożycza ją osoba pełnoletnia bądź osoba niepełnoletnia, ale za pomocą rodziców. Każda łódź w swoim wyposażeniu powinna posiadać dwa sprawne wiosła oraz dulki. Dulki mogą być montowane na stałe, mogą być wyjmowane, a więc musimy sprawdzić, czy takie dulki łódź posiada. Sprawdzamy też to, czy łódź jest szczelna i sprawdzamy, czy nie nalewa się do łodzi woda. Łodzią zazwyczaj płyniemy tyłem do kierunku, w którym płyniemy, a więc musimy zachować szczególną ostrożność podczas tego płynięcia, odwracać się, sprawdzać, czy nie napłyniemy na żaden inny sprzęt pływający, bądź nie wpłyniemy na kąpielisko. Łodzią, jak większością sprzętów pływających, poruszamy się zgodnie z przepisami, to znaczy w tyle osób, na ile zarejestrowana jest dana łódź. Zazwyczaj są łodzie dwu-, cztero- bądź sześcioosobowe. Każda łódź na swoim wyposażeniu powinna posiadać kapoki, natomiast jeżeli potrafimy pływać, nie mamy obowiązku takiego kapoku na siebie nakładać. Najbardziej niebezpiecznymi sytuacjami, do jakich dochodzi na łodzi, jest to wyskakiwanie za burtę podczas płynięcia. Ludzie wyskakują, starają się wrócić na łódź. Bardzo często zdarza się, że ta łódź niesiona wiatrem nam odpłynie, nie jesteśmy w stanie jej ponownie złapać. Oczywiście też pływając na łodzi nie spożywamy alkoholu, jest to surowo zabronione i policja za takie pływanie wstawia mandat. Jeżeli zdarzy się, że ktoś z łodzi wypadnie, staramy się tyłem podpłynąć do takiej osoby i poprzez burtę łodzi starać się taką osobę wyciągnąć. Jeżeli zdarzy się, że ktoś nam z łodzi wypadnie, staramy się napłynąć tyłem łodzi, to znaczy rufą i za pomocą tej rufy tą osobę na łódź wciągnąć z powrotem. Staramy się nigdy nie podnosić osoby za pomocą burty, gdyż łódź może nam się wtedy przechylić i wszyscy znajdziemy się w wodzie. Jeżeli zmieniają się warunki atmosferyczne, staramy się łodzią jak najszybciej dopłynąć do brzegu i tam bezpiecznie przeczekać, aż nadejdzie dobra pogoda. Każdą łodzią wiosłową możemy się poruszać na dowolnych akwenach. Wyjątkiem są łodzie motorowodne, których pływanie regulują odrębne przepisy. To znaczy są jeziora z tak zwaną strefą ciszy, na których bezwzględnie poruszać się łodzią motorową nie można. Nie poruszamy się łodzią motorowodną na akwenach ze strefą ciszy, gdyż silnik motorowodny powoduje bardzo duży hałas, a także bardzo duże zafalowanie, które jest niebezpieczne dla innych użytkowników danego akwenu. Jeżeli w swojej łodzi posiadamy silnik elektryczny, jest to łódź na przykład wędkarska, możemy się z niewielką prędkością poruszać na akwenie który jest akwenem ciszy. Pływając łodzią motorowodną na akwenie otwartym, dla takich łodzi musimy pamiętać o szczególnych zasadach bezpieczeństwa, to znaczy przepływając w pobliżu kąpielisk, pomostów, innych łodzi, musimy płynąć na tyle wolno, aby łódź nie wytwarzała dużej fali, która może zagrozić innym użytkownikom akwenu. Nigdy też nie wpływamy łodzią motorowodną na kąpielisko. Jeżeli chcemy do tego kąpieliska dopłynąć, to tylko i wyłącznie z boku, w wyznaczone miejsce i tam możemy łódź dokować. Wypożyczyć łódź motorowodną może osoba, która ukończyła 18 rok życia. Jeżeli jest to łódź do 10 koni mechanicznych, taką łódź może wypożyczyć każdy z nas. Natomiast łodzie o większej mocy wymagają specjalistycznych uprawnień sternika motorowodnego.